But what was such a hardworking man, and I am such a loser, and that's shame for him. Well, so daddy, so dad. Maybe I'm just another kind.
Cześć, nazywam się Wojtek Koniuszewski. Jesteśmy na Stożku na Hard Downhill League. Trasa szła oczywiście pucharówką, najtrudniejszą trasą na Stożku. No co tu dużo mówić, trasa jest szybka, oczywiście wszyscy ją znają bardzo dobrze, bo tu się od wielu lat zawody odbywają, ale no tutaj Kuba przygotował parę nowych elementów i ciasne zakręty. No i myślę, że każdy jest zadowolony, że udało się tutaj każdemu pojechać w miarę dobrze.
Mamy to, trochę nie mogę uwierzyć, ale jest podium na Hard Downhill League na Stożku. Takie moje pierwsze podium w zawodach downhillowych, takie pierwsze, które czuję.
Well, people in the bar there staring at me again, and I am just a boy with some stupid name. Well, my apologies, I just gonna leave on the.